Hej, kochani, witajcie w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj jest to mm, Blokstar Planet i chciałabym wam powiedzieć, że miałam to z, z levelem takim dwudziestym ósmym y, i mnie wylogowało. Tak, miałam niki, jakieś tam cyfry, no i mnie wylogowało wszystko. Znaczy ja mam wszystko dobrze, ale mnie wylogowało i nie mogę się zalogować, więc stworzyłam nowe konto. I możecie mnie dodawać na swett julia kropka p l. Wszystko, y, znaczy sweet z dużej i tak dalej, a P L tylko, wszystko osobno, a P L z małej litery. No i mam takiego skina, ale ładny jest nawet, ale chcę sobie zmienić skina. Okej. Sobie zmienimy skina. Jakiegoś cute na pewno. I sorry, że tak długo nie dodawałam filmów, ale no wiecie. Teraz do szkoły chodzimy, nie ma czasu. Yy, Okej. I od nowa będę musiała wszystko robić. Hmm. Najgorsze jest to, że miałam tam... Jadłeś lody ekipy, tak, jadłam. Jakiegoś cute bym chciała. Mm. Cute, cute. Czemu to są takie straszne? Mm, znaczy, nie, znaczy nie wiem, jakie one są. Um, makaron? Fajne, ale nie dzięki. A jakbyśmy sobie wpisali unicorn? <gasps> Jakie ładne. Aha, to na pewno. Nie tam. Najgorsze jest to ustawianie. Dobra, mam nadzieję, że to będzie proste. I buty może na taki i takie coś. Okej, damy zapisz. Mm. Sweet unicorn e, i wykrzyknik. No nie mam przyjaciół, znaczy przyjaciół jeszcze w Blockstar. Właśnie Planet. O, i misję wykonałam.
O, już mam drugi level. <laughs> Edytuj swoje blokstar używając trybu zaawansowanego. Zaawansowanego. I może przejdziemy jakiś niemożliwy parkour. Park, parkour Chicks. O, no i sto. No to damy zagraj parkour. <laughs> Sobie wybiorę mm, jakiegoś niemożliwego bym chciała. Mm, no dobra. Tytuł, czy boisz się burzy? Ja mega się boję burzy. E, czekajcie, bo ja już dawno nie grałam w to. O, tu jest jakaś... E, co jest? O Boże. Nie, ja przecież... Co? Jak ja mam to przejść niby? To jest niemożliwe. Aha. Nie, no, jak ona tam skoczyła? No wreszcie. Czemu mi spacja nie działa? Ojeju. Jest, udało się. Czy ja mogłabym tu? Okej. I... E, okej. Aha. Nie, nie, nie. Aha, jeszcze żyję. Nie no, nie przejdę tego bez tego klucza, no. No teraz się udało to. A mam gorsze problemy. O, wreszcie. No nie zdałam od nowa. Boli. Ojeju. To ja nie przetrwam. Nie wytrzymam.
Aha. Będzie to jakieś... Nie wiem, ile nam to zajmie. Z moim szczęściem na pewno długo. Aha. No nie no. <laughs> No hej, no. No. No co? No nie no, jak chcę tam wejść? Jak tej dziewczynie się to udało? <gasps> Ojej. No jak? Psa! No przecież... Ja tam nie doskoczę. Dobra, nie, idziemy na inny parkour. Ja tego nie przejdę. Tak nie może być. Masz ty, ty. Nie, nie mam. Dobra, może to jakoś się nam uda. Tylko czy tutaj... No tak, będzie problem. Okej. Nie, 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 nie. Mm. O nie. Będzie pułapka? Mam nadzieję, że nie będzie tej pułapki. Mam nadzieję, że w ogóle nie będzie. Huśtawki. Pułapki. O Jezu. Aha, tam jest czerwony klucz. Dobra, zabrałam cię teraz. Ale tam się nie da wrócić. Udało się. No chciałem przejść parkour. X, parkour, par... Co? Czemu tutaj jest? Nieważne. Aha, i teraz tam. Ale to będzie długo. Oj, mam łóżka. Ojej. Nie, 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 no już chyba zginę, bo mam mało żyć. Mam mało żyćka. Uch, gdzie tam?
O, dobrze. Moim zdaniem on będzie możliwy, łatwy będzie. Bo jeszcze bez oceny jest. I jak się okazało, że będzie niemożliwe, to by... Mówiłam coś? Nie, nie, nie. Jak ja mam tam wejść? Nie! Jeju. To już koniec. Aha, tutaj. Mm, hopa, hop, hop, ha, hopa, hop, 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 hop. A gdzie teraz? Gdzie teraz? Halo. Tutaj. E, gdzie, jak? Powinno być jakieś wejście. Nie, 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 nie. No tu też nie ma żadnego przejścia. Co? A tu jest żółty. Mhm. No i tak. Ale tutaj się nie da przejść. A przynajmniej się tak wydaje. I tutaj to już jest to. I tam się nie da tego przejść. Ale jak się nie da przejść? Ale to byłoby bez sensu. Po co? No tam. No to, to ale co? Ale, ale przecież to jest to samo. Halo. Mm. Tego się chyba jednak nie będzie dało przejść. No, ale jeżeli wam się to podobało, to yy, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie i dajcie dzwoneczek, bo wtedy będziecie na bieżąco, więc pa pa!